Dzień dobry. Dziś naszła mnie refleksja nad życiem. Życie to jak rzeka. Płynie nieustannie, a my jesteśmy jej częścią. Wciąż patrzymy wstecz na przeszłość, która jest jak woda, która już przepłynęła. Analizujemy ją, rozpamiętujemy, ale nie możemy jej zmienić. Możemy jedynie wyciągać z niej wnioski, uczyć się na błędach i czerpać z niej siłę na przyszłość. Lękamy się też przyszłości, yy, która jest jak odcinek rzeki, którego jeszcze nie widzimy. Martwimy się, co się wydarzy, czy damy sobie radę, czy osiągniemy to, o czym marzymy. Zapominamy jednak, że przyszłość tworzymy tu i teraz. Nasze decyzje i działania z dzisiaj kształtują to, co nadejdzie. Najważniejsza jest więc teraźniejszość, yy, która jest jak prąd rzeki, w którym właśnie płyniemy. Jest jedynym, na co mamy realny wpływ. To w niej możemy dokonywać wyborów, zmieniać swoje życie, naprawiać relacje i cieszyć się chwilą. Nie warto marnować jej na rozpamiętywanie przeszłości ani na lęk przed przyszłością. Bo to właśnie teraz jest moment, w którym żyjemy. Morał: nie marnuj życia na patrzenie wstecz. Żyj w teraźniejszości, bo to ona jest jedynym czasem, który możesz kształtować. Przeszłość to lekcja, a przyszłość to rezultat twoich dzisiejszych działań.